Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Ratajski Fyrtel Kultury. Dziś ósmego kwietnia nadajemy sprzed Domu Kultury Orle Gniazdo, bo tutaj odbyły się siódme Poznańskie Dni Sztuki i Zdrowia. No i w ramach nich koncert Tango Grechuta. Oprócz tego był także koncert w Cybince, to był koncert żydowski, a na Pięterku piękny koncert zagrany na harfie. Oprócz tego też inne sztuki, bo malarstwo amatorów właśnie malarstwa w Domu Kultury Jędruś, ale także Adama Leńca, malarstwo i wystawa malarstwa Ontologia. Zapraszam serdecznie.
Kto pierwszy szedł przed siebie, kto pierwszy cel wyznaczył, kto pierwszy w nas rozpoznał, kto wrogów, kto przyjaciół, kto pierwszy sławę wszelką i właścistwa miał za nic, a kto nie umiał zasnąć, nim nie wymyślił granic.
W ramach siódmych Poznańskich Dni Sztuki i Zdrowia odbył się wyjątkowy koncert w Domu Kultury Orle Gniazdo. Tango Grechuta Ocalić od zapomnienia. To pełna liryzmu opowieść o poszukiwaniu miłości, zrozumienia i prawdziwego człowieczeństwa w naszych czasach. Tak przynajmniej twierdzą twórcy koncertu. Radosław Elis, wokal i trąbka, Jan Zejland pianino, Michał Gajda akordeon, Krzysztof Samela gitary basowe, Mirosław Kamiński perkusja, czyli zespół Retrofonia.
I ty, właśnie ty, będziesz moją damą. I ty, tylko ty, będziesz moją panią.
No oczywiście jest to tytuł przewrotny, Ocalić od zapomnienia, bo to tytuł, tytuł jednej z piosenek Marka Grechuty. Myślę, że Marek Grechuta jest taką postacią w polskiej literaturze, polskiej piosenki, e, którego trudno nie pamiętać i, i będzie pamiętany jeszcze bardzo długo. Ale myślę sobie, że jeżeli tych piosenek nie będzie się powtarzać, to one też z czasem nie tyle, że stracą na wartości, co może jednak w pewną niepamięć mogą umknąć, więc my staramy się ocalać to, co piękne.
Czyli poezję, prawda? A co dokładnie, jakie teksty dzisiaj usłyszymy?
Twórczość Marka Grechuty w dalszym ciągu jest na tyle żywa, że myślę, że każdy zna jego piosenki, więc będą to te najpiękniejsze, najbardziej znane, najbardziej wpadające w ucho, aczkolwiek w dosyć przewrotnych aranżacjach.
Czyli wasze.
Tutaj przede wszystkim Zasługa Janka Zejlanda, który jest autorem aranży, a że jest, mimo że z wykształcenia klasykiem, a jednak przede wszystkim jazzmenem, w związku z tym będzie to troszeczkę inne spojrzenie na twórczość Marka Grechuty. Ja zresztą śmieję się i powtarzam to na koncertach, że mm, my nie staramy się mierzyć z Markiem Grechutą, bo to jest niemożliwe. Staramy się po prostu tylko i wyłącznie poszerzyć świat, który on stworzył, o nasze wyobrażenie o jego piosenkach.
Ale to w ramach projektu, prawda? Projektu, który może być realizowany dla seniorów, dla osób, które nie zawsze mogą na te koncerty przyjść, więc wy też przychodzicie do nich, do D P S-ów między innymi.
Tak, jest to taki nasz projekt wymyślony i koordynowany przez Krzysia Samuele, przez nasze stowarzyszenie Artefakt, który polega na tym, że staramy się docierać z tego typu twórczością do tych, którzy, którzy są wykluczeni, czyli tak jak pani powiedziała, gramy w D P S-ach, w szpitalach, na oddziałach szpitalnych, a jednocześnie też w ramach takich organizowanych dni sztuki i zdrowia yy, gramy również dla yy, społeczności lokalnych.
W drugim akcie śpiewak śpiewał znacznie już rozważniej. Młoda pani była jednak ciągle niepoważna.
Projekt Siódme Poznańskie Dni Sztuki i Zdrowia został sfinansowany ze środków budżetowych miasta Poznania.
Padły słowa, nie dokazuj, miła, nie dokazuj, przecież nie jest z ciebie znowu taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu, nie od razu stopisz serca mego lód.
W ramach projektu odbyło się także spotkanie literackie Moja Pieśń z Krzysztofem Samelą, kontrabasistą i gitarzystą basowym, a także muzykoterapeutą i nauczycielem akademickim, ale także odbyła się wystawa Adama Leńca pod tytułem Ontologia.
To jest poszukiwanie tego, co jest. I to jest bardzo y, proste, ale też zarówno skomplikowane. Opowiadając o jednym obrazie, mógłbym powiedzieć tak. Jest kobieta, która tam stoi w oknie i ta kobieta stoi w pewnej rzeczywistości. Y, ta rzeczywistość jest zbudowana z, z takiej materii, którą sobie wymyśliłem, nazywam y, y, kubizmem metafizycznym. O, to jest te, taki gatunek. I tam y, część elementów jest, tak jak w obrazach kubistycznych, y, y, ujęta w taki sposób prosty, sprowadzony do brył, po to, żeby pokazać kierunki, żeby pokazać figury, pewne elementy świata. A druga rzecz metafizyczna pojawia się już, kiedy zaczyna na to padać światło. Bo na przykład w tym pierwszym obrazie to światło się pojawia nie wiadomo skąd. I tam stoi ta kobieta zamyślona, patrząc widzi pewne symbole, my je też widzimy, ona odbiera je inaczej, a my je odbieramy inaczej. A jak to widać na kolejnym obrazie?
Każdy z obrazów wychodzi z poprzedniego. I jak ktoś chce tutaj podkrywać te zawiłości tego świata naszego, bo ja się do tego odwołuję, no to może sobie tak pofilozofować, popsychologizować i jeszcze przeżyć trochę wartości estetycznych.
Przypomnieć sobie, kim był Picasso na przykład?
Jak najbardziej, kim był e, i jeszcze paru innych twórców, do których się tutaj o, o, od, odnoszę. Jeżeli ktoś e, lubi, kocha sztukę i trochę ją zna, to na pewno znajdzie tu trochę symboli. Od kubistów, przez symbolistów, przez surrealistów. Bardzo zapraszam.
Do kiedy będzie można tą wystawę tutaj oglądać?
No to niestety do dzisiaj. Ale pojawi się za dwa tygodnie w Domu Kultury pod Lipami.
Bo teraz właśnie chodzi o to, żeby wyjść naprzeciw mieszkańcom i też w domach pomocy i nie tylko, ale też w domach kultury w ramach projektu, prawda? Czyli trzeba po prostu śledzić.
Trzeba śledzić i szukać. Dzisiaj obiad, obrazy pojadą do D P S-u, po tygodniu znowu pojadą do Domu Kultury, a potem do kolejnego D P S-u. I wszyscy ci, którzy mają nogi, to mogą przyjść zobaczyć, a ci, którzy nie mogą przyjść na wystawę, to my te obrazy im zawozimy.
Tell me something, boy. I'm trying, trying to fill that void.
A na scenie na Pięterku wyjątkowe, baśniowe wydarzenie. Dlaczego?
W ramach wiosennej sceny na Pięterku odbędzie się koncert Zaczarowana harfa na dwa głosy. Wystąpi jedyny w Polsce grający na harfie mężczyzna, Michał Zator, a towarzyszyć mu będzie wspaniała wokalistka Natalia Kraśkiewicz-Wasilewska.
Twoja miłość jak ciepły deszcz, Twoja miłość jak morze gwiazd za dnia. Twoja miłość sprawia, że nieskończenie dobry święty duch.
Michał Zator jest jedynym harfistą w Polsce i jedynym z niewielu na świecie, który wykonuje na harfie autorski repertuar, akompaniując sobie do śpiewu. W swoim repertuarze posiada kompozycje klasyczne i autorskie inspirowane muzyką celtycką i literaturą fantazji.
Natalia Kraśkiewicz-Wasilewska to wokalistka obdarzona oryginalnym i silnym głosem. Współpracowała ze znakomitymi kompozytorami, między innymi Jackiem Sykulskim, Krzesimirem Dębskim czy zdobywcą Oscara Janem A P Kaczmarkiem.
Choć tęsknię tak jak wiejski pies, muszę z daleka kochać cię. Odnawiam duszę.
Mam w ogóle przyjemność po raz pierwszy w scenie na pięterku. Częściej z Michałem e, śpiewaliśmy, graliśmy w scenie na piętrze, a tu jest scena na pięterku, także e, no, mamy już z, sama, z samej nazwy sentyment <laughs> duży.
Czyli też na pięterku. Tak. Dokładnie. I zaprezentujemy dzisiaj naszej publiczności taką mieszankę, różny repertuar zarówno piosenek polskich, takich najbardziej znanych ballad, jak choćby Seweryna Krajewskiego, ale też nie zabraknie zagranicznych pięknych hitów, jak choćby Alleluja Leonarda Cohena, czy nawet piosenek autorskich, bo osobiście gram na harfie i śpiewam, także też komponuję swoje pieśni i najwięcej będzie duetów właśnie z tą piękną panią tutaj obok, więc ja już się nie mogę doczekać, aż zaśpiewamy na dwa głosy.
I z przystojnym panem. I, no i tak mamy w planie, że będzie bardzo baśniowo.
Who knows? I felt it for the first embrace I share with you.
But now our dreams, they finally come true.
Żeby uzyskać ten baśniowy klimat, no to nie można sobie wyobrazić innego instrumentu niż właśnie harfy, która tak przenika się między światami, właśnie trochę fantazji, trochę właśnie magii, a też naszą tutaj rzeczywistością, więc każde spotkanie z tym instrumentem miło publiczność czaruje.
Are you going to Scarborough Fair? You going to Scarborough Fair?
Jest to instrument, na którym trzeba jednocześnie go przestrajać, jednocześnie tłumić, jak się gra, więc tam jest dużo takich smaczków, które faktycznie nie występują na niektórych instrumentach, także no, jest to sztuka dosyć rzadka.
A jeszcze jak się do tego śpiewa, to, to już w ogóle jest to...
Trzeba mieć podzielność uwagi jak kobieta.
<laughs> Tak.
She once was a true love of mine.
Dwa serduszka, cztery oczy, oj, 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 co płakały we dnie w Oj, oj, oj.
W niedzielę szóstego kwietnia do klubu Cybinka ponownie zawitała etnokultura. Przed ratajską publicznością zaprezentowała się wokalistka Karolina Trybała, akordeonista Mateusz Dudek oraz wirtuoz skrzypiec Aleksander Bersucki. Zagrali oni koncert dawnej muzyki żydowskiej, zatytułowany Tate Mame.
Lecisz i ogarniasz nas.
Taty, mamy to po polsku oczywiście tato i mama, a po żydowsku to są rodzice. I to dla mnie są też korzenie, korzenie naszej kultury.
Karolina Trybała prezentuje muzykę swoich przodków pochodzących z Galicji, także poza granicami Polski, między innymi w Niemczech, Włoszech czy Hiszpanii. Śpiewa w języku jidysz, hebrajskim oraz polskim. Jak sama przyznaje, publiczność w trakcie występów często bywa zaskoczona.
To jest niesamowita różnorodność i ta muzyka jidysz żydowska jest też taką zapomnianą częścią naszej polskiej kultury i tożsamości. Żydów było w Polsce bardzo dużo. W Krakowie było trzydzieści procent Żydów przed wojną i oni wpłynęli bardzo intensywnie jakby na naszą kulturę i często my już tego nie znamy.
Koncert dawnej muzyki żydowskiej był częścią cyklu Spotkania z etnokulturą, który w klubie Cybinka trwa od listopada ubiegłego roku.
Jest to cykl koncertów i potańcówek. Skupiamy się na tym przedrostku etno, więc zapraszamy właśnie zespoły grające taką muzykę właśnie mniejszości etnicznych, pewien folklor, również, również ludową muzykę.
No sé qué tienen las flores, llorona, las flores del Campo Santo. No sé qué tienen las flores, llorona, las flores del Campo Santo.
Ona nie dociera do takiego głównego nurtu, do mainstreamu muzycznego i my jakby staramy się właśnie tutaj dla naszej publiki wyciągać te, te takie dość, powiedzmy, bardziej niszowe zespoły, które grają tak naprawdę bardzo ciekawą muzykę.
Druga edycja spotkań z etnokulturą jeszcze się nie kończy. dziewiątego maja odbędzie się potańcówka z Odra Kapelą, a czternastego czerwca zagra zespół Niesamowita Sprawa. Koncert Tate Mame zaś został zorganizowany przez Ratajskie Centrum Kultury i sfinansowany ze środków budżetowych miasta Poznania.
Kobiety, kolory i emocje. To można było dostrzec na obrazach uczestniczek sekcji malarstwa z Domu Kultury Jędruś. Wernisaż odbył się dwudziestego dziewiątego marca, a na ścianach efekt pracy ostatnich dwóch lat. Panie malują pod okiem Julii Mazanki.
Chodzi o to, żeby zrobić taki przegląd co jakiś czas, żeby panie mogły podsumować swoje dokonania z pewnego okresu, nawzajem zobaczyć swoje prace, pokazać je rodzinom, znajomym. To też jest taka okazja, bo często okazuje się, że znajomi nie wiedzą, że ich, ich przyjaciele mają takie talenty. I to jest właśnie okazja, żeby się pokazać i, i wyjść z tym właśnie do ludzi, z tymi pracami. Prac na dzisiejszej wystawie jest rekordowa ilość, bo blisko osiemdziesiąt. Są to i pejzaże, i kompozycje figuralne, i portrety, i martwa natura, i również mamy ikony na drewnie.
Czy rzeczywiście to tak jest, że trzeba mieć talent? Czy można się tutaj u Was, przychodząc właśnie na, te, na tą sekcję malarstwa, nauczyć czegoś, wypracować jednak tą rękę, tą kreskę gdzieś tam też i tego wszystkiego się nauczyć?
Tak, wystarczą po prostu chęci, chęci do działania, do aktywności, do właśnie takich wspólnych spotkań i też nie należy bać się eksperymentowania, bo malowanie w dużej mierze polega na eksperymentowaniu.
A w Jędrusiu były tłumy i pomimo skromności malarek amatorek to naprawdę było co oglądać. Ile obrazów tutaj dzisiaj jest pani i przede wszystkim co one pokazują, co, o czym pani opowiada właśnie malując, rysując?
Czy ja, ja zaczynam gustować w osobach, postaciach. No troszeczkę mi to po, no, po omacku wychodzi, ale myślę, że, że wyjdzie kiedyś, ale bo coraz lepiej. Także y, osoby, lubię ptaki, uwielbiam ptaki, y, y, motyle. Też mam kobietę y, z perłą y, w, w kręgu motyli, także y, no, staram się coś takiego ciekawego pokazać, y, swoje myśli, marzenia, pragnienia i to, co po prostu kocham, co mnie pasjonuje. Staram się to po prostu przedstawić i to są różne wtedy obrazy, w zależności od tego, jaką mam ochotę <laughs> na co.
No ja mam dość dużo tutaj kwiatów namalowanych, kobiet, no, no przede wszystkim to. No i trochę pejzaży także, ale to już mniej, mniej. No.
A skąd takie zamiłowanie w ogóle do malowania?
Jak poszłam na emeryturę, no to coś trzeba było osobom zrobić, no i dlatego.
I dopiero wtedy zaczęła pani malować.
Tak, tak, nigdy przedtem nie, nie, nie miałam pędzla w ręce, ani nie rysowałam.
No to może być inspiracja dla innych osób, prawda?
No na pewno, na pewno, no na pewno, no że tak. No na emeryturze naprawdę jest to fajne, bo ma się zajęcie, wychodzi się do ludzi, do koleżanek, można pogadać, pomalować, nie? W życiu nie przypuszczałam, że, że w ogóle coś mi z tego wyjdzie.
Czy to jest trudne, proszę powiedzieć?
Nie, nie, nie takie trudne. No ale już ja dziesięć lat tu chodzę, więc już może dlatego mówię, że to nie jest trudne. Początki na pewno były trudne.
Grupa w ramach sekcji malarstwa w Domu Kultury Jędruś jest już zamknięta, ale jeśli byłyby chętne osoby, żeby uczestniczyć w podobnych zajęciach, to Julia Mazanka zapewnia, że może otworzyć kolejną grupę. A jakie wydarzenia kulturalne przed nami? Koncert Misterium Światła i Ciemności to koncert z okazji rocznicy powstania w getcie warszawskim. Odbędzie się jedenastego kwietnia o godzinie osiemnastej w klubie Cybinka przy ulicy Warszawskiej. Tego samego dnia, ale nieco wcześniej, bo o godzinie siedemnastej odbędą się rodzinne warsztaty ozdób świątecznych w Domu Kultury Jagiellonka, a w programie samodzielne składanie i obróbka drewnianych modeli oraz malowanie i ozdabianie zająców. I nazajutrz, dwunastego kwietnia o godzinie piętnastej znów nawiązanie do zbliżających się świąt. Poszukiwanie zająca w formie gry terenowej odbędzie się na stadionie Olimp na osiedlu Rusa. Wydarzenie przeznaczone jest dla dzieci w wieku od trzech do dziesięciu lat. Liczba miejsc jest ograniczona. Kilka godzin później, bo o siedemnastej w Domu Kultury na Skarpie zaśpiewa zespół wokalny Poznańskie Wrzosy imienia Jerzego Golferta. W ramach koncertu Bombonierka wraz z Piotrem Wizą przeniosą publiczność w świat pięknych melodii i wzruszających interpretacji. Warto podkreślić, że wstęp jest wolny. czternastego kwietnia o godzinie szesnastej trzydzieści z kolei odbędzie się finał konkursu Mój Wielkanocny Koszyk w Domu Kultury Jędruś. Podczas wernisażu będzie można obejrzeć pracę dzieci z przedszkoli i szkół. Tutaj także wstęp bezpłatny. W tym samym czasie w Orlim Gnieździe odbędą się warsztaty rozwojowe dla dzieci i młodzieży Efektywne uczenie się. Podczas warsztatów uczestnicy otrzymują wskazówki, jak się uczyć, żeby zapamiętywać szybciej i na dłużej. Tutaj też wstęp bezpłatny. A więcej wydarzeń znajdziecie Państwo w kalendarzu Spółdzielni Mieszkaniowej Osiedle Młodych właśnie na tej stronie. I to wszystko w tym wydaniu. Kolejny Ratajski Fyrtel Kultury za dwa tygodnie, premierowo dwudziestego drugiego kwietnia, jak zwykle we wtorek o godzinie szesnastej trzydzieści. Do zobaczenia.